Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Dzisiaj pokażę wam trening mój poniedziałkowy z drugiej fazy planu pod wyciskanie. Dzisiaj robimy 125 na 5 w seriach głównych, a potem akcesoria takie jak wyciskanie żołnierskie, jedno ćwiczonko na plecy i potem tricepsik. Ale wszystko zobaczycie w dalszej części filmu, także oglądajcie, bo będzie ciekawie. Dobra, zaczynamy się rozgrzewać. Zobaczycie teraz, od niedawna zacząłem wyciskać przed głównymi seriami pod chwytem i naprawdę fajnie angażuje mięsień piersiowy. Zobaczcie. 5 klatek jak w normalnym wyciskaniu. I od razu polecimy rozgrzewkową 60. Klatka fajnie dogrzana. Także teraz 80, 100, 110 i 125 na 5. O, widzicie? Lekki błąd. Złe ustawienie, muszę przeanalizować sobie to. Ale taki mały detal może już zaważyć o tym, czy wyciśnijcie i czy potem po wyciskaniu odłożycie. Dobrze, bo ja miałem ostatnio taką sytuację, że nie trafiłem w to, jak tylko odbiłem w dół i mi z jednej strony wszystkie talerze pozlatywały, także uważajcie też to, jak odkładacie, jak sami wyciskacie. Pierwsza seria główna 120 na 5 ruchów. Dzisiaj 5 na 5.
Nic nie waży, ale trzeba jeszcze popracować nad dopięciem. Także chwila odpoczynku, jedziemy z drugą serią. Trzecia seria, czyli już praktycznie połowa tego, co jest do wykonania. I zobaczymy, zazwyczaj trzecia seria jest najlepsza. Zobaczymy, czy tutaj też tak będzie. Faktycznie trzecia seria lekka, ale jak gdyby nie ma tego wyczucia, jak było na początku. Trochę dziwnie nie mogę tej pozycji złapać, ale to może trochę przez ból głowy migrenowy taki. Ale zobaczymy, jeszcze dwie serie. Ostatnia seria, teraz owijki, żeby jednak weszło, bo czwarta seria to już była taka, a jednak trochę na zmęczeniu, więc jedziemy. No i generalnie to było masło, chociaż trochę już nadgarstki weszły, dlatego dobrze, że brałem opaski. Ale dobra, skończyliśmy wyciskanie, teraz zaczynamy wyciskanie żołnierskie. 65 kg. Zobaczycie, jak lata w głównej serii na 6. Dobra, jedziemy drugą główną serię z 4, 65 kg. Zobaczymy, bo ostatnio mam ból barku, dlatego będzie może nie być tyle siły.
No było ciężko, ale jakoś weszło. Coś tam bary siedzą, także jedziemy dalej jeszcze dwie serie i potem power raise na plecy i dobijemy się wtedy bicep, nie? Okej, to zaczynamy teraz ćwiczenie power raise, druga seria. I co jest ważne, żeby stabilnie tutaj leżeć na ławce wyciągniętym i puszczać luźną łopatkę, tak? Żeby pierw ją ściągać i tutaj prostujemy. I takich 8 powtórzeń. W stronę jedziemy. Tak samo wyciągamy się, tutaj stabilnie się trzymamy i jedziemy. Ważne, żeby też nadgarstek był w rotacji, tak? Żeby nie był tak, a właśnie w rotacji wewnętrznej. Jeszcze takie 3 serie i potem jeszcze pokażę wam bica, jak robię. I to będzie cały trening z Maciejem Powerlifterem. Dobra, robimy ostatnie ćwiczenie, czyli uginanie bicepsa, znaczy uginanie ramienia z łokciem za linią ciała. Wtedy jest o wiele lepsze zaangażowanie bicepsa. 10 powtórzeń, 4 serie. I to by było ostatnie ćwiczenie z tego treningu. Także dzięki, że jesteście ze mną. Dzięki za wszystkie suby, łapki w górę, komentarze, bo to już jest koniec tego filmu. A my się widzimy w następnym. Także siła z wami i do następnego.